Witamy, witamy panowie widzowie. To jest nasza ekipka i zapraszamy do was na podróż. Dzisiaj poszukamy
Jestem właścicielem dziwki.
Hello everyone.
Zaraz spuszczę się do mordy i wyrucham jej dwa owszarki niemieckie.
My name is Bartek.
Bartek jak zwykle ze swoim standardowym przywitaniem.
Hello everybody.
Widzimy się na dole.
Come on, guys.
Dobra, jesteśmy z powrotem na wizji.
Ej, czekajcie, ej, czekajcie, to ja zgaszę światło w pokoju.
Zapraszamy. Mamy tu jakąś kopalnię, pewnie znajdziemy czarnuchów. A jeżeli nie, to proszę, musicie wezwać
Ogólnie tutaj może coś tak spierdolić?
Nie.
kogoś, bo prawdopodobnie nie żyjemy. Jesteśmy z powrotem. Chcieliśmy tylko wam dać update. Wchodzimy do fabryki.
Co tam?
Pomóżcie.
Kabel.
<laughs> Igor umiera.
Nie, nie było nas tu, nie było nas tu! Chrystusie Nazareński! Igor żyje?
Sprawdzimy na tym, na panelu. Quick update. Straciliśmy Igora, ale jak to państwo wiedzą, jest warty dokładnie 3 złote. Więc niewiele straciliśmy. Ogólnie Bartek chciał wspomnieć tylko, że z fakturą byłoby drożej.
Jakie draże panowie lubicie?
Takie gejowe.
Watykaniarze, zbrodniarze.
I to jest prawidłowy odpowiedź.
Witamy w rakiecie. Dobra, my spierdalamy, bo jesteśmy pipkami.
Ty jesteś kurwa rakieta, kretynie. To jest dzwon nurkujący.
Chuj ci w dupę!